Cześć.
Cześć!
Cześć!
Witajcie na kanale Łazikanty.
Czyli rodzinne podróże.
Dzisiaj zabieramy Was po raz kolejny do Zamku Świny. Zapraszamy na film.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Po raz kolejny zabieramy Was do Zamku Świny, mimo że nasz tych filmów z Zamku Świny u nas macie już chyba aż trzy. Jeden z drona, dwa tak jak na piechotę sobie wędrowaliśmy, więc macie pogląd w czasie, jak Zamek Świny się zmieniał. I teraz kolejny powód e, ostatnio pojawił się do tego, żeby odwiedzić Zamek Świny, a mianowicie została udostępniona wieża, tak?
Widokowa, tak.
Widokowa. Znaczy widokowa, wieża. E, wieża z panoramą piękną, dlatego idziemy to sprawdzić. Tej ławki nie pamiętam, żeby było. Ławka miłości. To później sobie siądziemy, jak będziemy wychodzić zakochani w Zamku Świny. Przed nami już wejście do zamku. Obok nas trzynastowieczny kościółek pod wezwaniem świętego Mikołaja. Po drugiej stronie tak zwany Dankmal, albo to, co z niego zostało, odrestaurowany. Tam jest wejście do zamku, natomiast my najpierw idziemy do kasy. Wychodzimy z kasy, skorzystaliśmy z fajnej oferty, którą zaproponował Zamek Świny osobom, które prowadzą kanały na YouTube, które mają, prowadzą e, profile społecznościowe na Instagramie, na Facebooku. I tak wchodzimy na zamek dzięki temu za darmo. I wchodzimy do Zamku Świny. Bilety zeskanowane i wchodzimy teraz do wnętrza zamku. Nie każdemu się podoba to, że Zamek Świny daje taką możliwość do zwiedzania, filmowania Zamku Świny za darmo. Ale nie każdy zdaje sobie sprawę, że takie wyświetlenia to jest darmowa reklama dla Zamku Świny i dzięki niej rozpowszechnia się e, wiedza o tym zamku. E, poświęcenie czasu na e, zrobienie tego filmu, no to jednak zamek nie płaci, tak? A my robimy mu reklamę. E, więc, a co poza tym do tej pory, ilekroć tutaj byliśmy, za każdym razem za wejście Płaciliśmy, więc tak. To jest, można powiedzieć, taka umowa między zamkiem a influencerami, którzy e, poświęcają swój czas, nagrywają film, robią film e, promujący, reklamujący e, taki zamek. W ramach tego Zamek Świny wyszedł nam naprzeciw i daje nam możliwość zwiedzania tego zamku za darmo.
Za darmo.
Kierunek zwiedzania. Tutaj wychodzimy, to idziemy tutaj. Bardzo dużo pracy zostało włożone w ten zamek. Bardzo dużo w tej chwili nowych rzeczy można zobaczyć na Zamku Świny. W porównaniu z tym, co było tutaj kiedyś, to jest naprawdę godne pochwały, godne tego, żeby ten właśnie zamek odwiedzić. I my zachęcamy. To jest, można powiedzieć, jeden z bardziej lubianych przez nas zamków. Piękny zamek. Eee, bo historia tego zamku, historia rodu Świnków, którzy byli właścicielami przez wieki tego e, zamku, jest fantastyczna, fenomenalna, ciekawa, awanturnicza. A dodatkowo e, ogrom pracy, jaki został tu włożony, żeby ten zamek można było zwiedzać, żeby można było zobaczyć każdy jego zakamarek. To jest coś. Nie jesteśmy przeciwni. Jeżeli byłoby trzeba zapłacić, żeby wejść na zamek, byśmy zapłacili. O, latryna. Tak, toaletki. Toaletki w Zamku Świny.
Tu jest wejście.
<clears throat> Dobra, wiecie co? W tej chwili idziemy już w kierunku wieży.
Wieża widokowa.
Tu już stąd piękne widoki się roztaczają. Ale my chcemy zobaczyć to najnowszy e, nabytek zamku, nabytek, e, nową atrakcję zamku, która została tutaj skrzętnie przygotowana dla zwiedzających. Tak więc idziemy.
Wow.
Coraz piękniej to wygląda. Jeszcze jakiś czas temu nie było tych sufitów.
Tu jeszcze jest.
Tu jeszcze jest taki piękny widok domu.
No, piękne okna. Zamek zaczyna przypominać naprawdę zamek, a nie ruinę.
Jeszcze tam jest. Tu jest
Mhm. Coś to mama nasza tak z tyłu zostaje. Regulamin zwiedzania wieży zamkowej. No, pięknie to wygląda. Odrestaurowane ściany. O, tutaj mamy nawet jakieś napisy, które nie zostały po niemiecku jeszcze.
Tu, tu, tu.
Dobra, idziemy na wieżę. Nie pokażemy wam.
Ale piękne schody.
Tak, piękne schody. Nie pokażemy wam, jak wyglądają w dalszej części. Zachęcamy do odwiedzenia. Jeszcze nie na wieży, a już piękne widoki. Zamek Bolków przed nami. Tam widać Trójgarb, Chełmiec. Tam widać Borową. Ła, Góry Sowie. Ła, naprawdę. A jeszcze nie jesteśmy na szczycie. I jesteśmy.
Sylwek? Jeszcze mówię tak fajnie wygląda to wszystko.
Mhm. W tamtą stronę mamy szczyt Swarny, Swarna na Pogórzu Kaczawskim. Pięknie widać PogórzeKaczawskie. W tamtą stronę już mamy GóryKaczawskie.
Mamo, no i cały czas leży. Nie pomógł.
Czekaj, spokojnie, bo mnie rozwalisz.
Teraz tylko my.
I dziedziniec zamku, na którym często bywaliśmy. Oczywiście stąd mamy dwa filmy, więc to był drugi nasz odcinek, jak zaczynaliśmy nasz kanał z zamku właśnie Świny i z drogi na Swarną, na szczyt potrzebny do zdobycia korony Pogórza i Gór Kaczawskich. Jest tu pięknie i taka atrakcja właśnie na tym zamku była potrzebna i jest w końcu dostępna. Widok stąd, hmm, miodzio, jakby to rzekł klasyk. Tam widzicie, widzicie przed nami miejscowość Bolków z zamkiem Bolków, który jest zdecydowanie, no może nie zdecydowanie, ale młodszym zamkiem w porównaniu z zamkiem Świny.
No ale ten zamek, hmm, mogę tu siedzieć i siedzieć. W zeszłym roku tu byliśmy. Pięć lat temu tu byliśmy, jak zaczynaliśmy przygodę z kanałem. I chce nam się tutaj wracać, naprawdę. Mnie od paru dni już tak mocno ciągnęło, żeby tu przyjechać. Zwłaszcza gdy gruchnęła informacja o tym, żeby, że jest właśnie otwarta ta wieża, na którą można wejść. Fenomenalne. Oczywiście będziemy jeszcze tu przyjeżdżać. Ja chcę tu przyjeżdżać i chętnie będę wam pokazywał, jak ten zamek pięknieje w oczach.
To co, robimy zdjęcie?
Możemy tu sobie zrobić zdjęcie. Schodzimy z wieży zamkowej, z zamku Świny, nowej atrakcji tegoż zamku. I warto, naprawdę warto dla tych pięknych widoków.
Jechać tu.
Tak, warto tu przyjechać, warto zapłacić za wejście i warto zobaczyć te widoki, poznać historię tego zamku, bo można zwiedzać ten zamek z przewodnikiem, który zasypie was wielką ilością informacji właśnie dotyczących tego zamku i okolicy. <clears throat> Natomiast my teraz schodzimy, idziemy jeszcze na dziedziniec, a oprócz tego koło zamku Świny jest miejsce, które również warto odwiedzić i tam też za chwileczkę pójdziemy. I fantastyczne jest to, że za każdym razem, mówię, zaskakuje nas coś nowego na tym zamku, bo jeszcze niedawno nie było tego stropu. To jest całkowicie nowy strop. Wcześniej można było zobaczyć niemalże sklepienie dachu, a teraz naprawdę ta wieża zamkowa nabiera kształtu, nabiera wyglądu i dlatego warto tu przyjechać, żebyście się sami przekonali. Ale najpierw obejrzyjcie nasze pozostałe dwa filmy o tym zamku, wtedy będziecie mieli obraz, jak to wszystko się zmieniało. Wyjście z wieży,
Łapka, łapka.
łapka, łapka, wyjście z wieży i oczywiście idziemy na dziedziniec zamkowy, pod zamcze. Ale tak wieża zamkowa wygląda z zewnątrz.
Ja tu siadam.
Więc zamek pomału, pomału nabiera kształtów.
Ja na pieniu.
No i zawsze warto sobie tu siąść.
No zobacz, gdzie siadłem na pieniu.
O, na ławeczce i podziwiać pozostałe widoki z dołu. Można tu sobie oczywiście coś przekąsić, bo pod zamkiem jest miejsce, w którym można coś przekąsić.
Nie.
A jak ktoś ma ze sobą, to i tu na ławeczkach można coś zjeść.
Jest?
<clears throat> Zamek jest oczywiście usytuowany, jak większość zamków na Pogórzu Kaczawskim, na wulkanie, a raczej na skałach wulkanicznych. Jeszcze pozwolicie, pierwszy raz lepszą panoramę. Mogłem to zrobić na górze. Nie, bo A my zaraz będziemy szli tu pod zamkiem ścieżką w tamtym kierunku. Ale to zaraz.
Pójdź.
Jeszcze wejdziemy do podziemi, do piwnic Zamku Świny.
Pójdź ziemi. Piwnica. To tu piwnica.
Hmm.
Jak ciemno, trzeba mieć latarkę. No chyba tu nie...
Oj, oj.
Nie.
Oj, oj. No chodź, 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 Milena.
Sama chciałaś zobaczyć małe kotki. Idziemy tutaj?
<laughs>
Jakie pajęczyny.
A wiecie dlaczego tu są takie pajęczyny?
Dlaczego?
Bo za niedługo będzie tu wydarzenie. Eee, przyjadą tu osoby, które uwielbiają Władcę Pierścieni e, i te klimaty, gdyż będzie tutaj, jak to się nazywa?
Gigantyczny
Noc Dol Guldur, tak? Czy jak twierdza Dol Guldur?
Tak, coś tam, no.
Tak, coś takiego. No ja sam jestem wielkim fanem Tolkiena, więc mm, zastanawiam się mocno, czy tu nie przyjadę. Przeczytałem niemal wszystkie książki dostępne w języku polskim. Wszystkie w sumie przeczytałem dostępne w języku polskim książki Tolkiena. I Dol Guldur, twierdza Czarnoksiężnika z Angmaru. Mm. Możliwe, że się tu pojawimy. Więc już wystrój, wystrój już podejrzewam, że pod właśnie ten, e, pod to wydarzenie jest robione.
to
Te pajęczyny, tak. Ungoliatny. No i oczywiście na Zamku Świny jest jeszcze jedno wydarzenie. Turniej czterech, turniej czterech zamków, tak? Czterech zamków gminy Bolków. Czyli Zamek Świny, Zamek Bolków, Zamek Niesytno i Zamek w Lipie, Zamek Lipa. Tam jest wyjście i tam idziemy do światła. Główna brama wejściowa za nami. I tam u góry, jeszcze ciekawostka, której chyba nigdy nie pokazywałem, tam na górze jest herb rodu Świnków.
pamiątki jest.
Gdzie?
Widzicie? W tarczy jest świnka. Później macie berło, hełm, coś takiego i w koronie też świnka. Wchodzimy na drogę kierującą nas na punkt widokowy, a jednocześnie czerwony szlak informuje nas o tym, że jesteśmy na szlaku brzeżnym. Szlak brzeżny ze Złotoryi granicą Pogórza Kaczawskiego w kierunku Bolkowa nas prowadzi. Właśnie przez zamek Świny i przez, i przez punkt widokowy. Zostawiamy więc zamek za plecami. Do tego punktu widokowego, co prawda, nie jest jakoś potwornie daleko. Tu schodzimy z czerwonego, zielonego szlaku na punkt widokowy. Tutaj na górę wchodzimy. Papa Milenka.
Oj. Co?
No. Tutaj potrzebne są buty trekkingowe. Zdecydowanie. Bo w Adidasach można byłoby się poślizgać.
Są tu
Mapa pobliskich atrakcji. My idziemy teraz ścieżka Dźwięki Świn. I co tam jest, Szymek, takiego ciekawego? Bo tu już byliśmy, prawda?
Nie pamiętam jak.
Rzeźby.
No
Rzeźby i różne ciekawe rzeczy można zobaczyć. Ale zobaczcie, jakie rzeźby tu są. Gościu z drzewa wychodzi. Idziemy do wiewiórki. Wiewiórka jak żywa. Ale słodka. Ciaci, ciaci, ciaci. I nie ucieka. Jakie drzewo wydaje jaki dźwięk, tak?
Stań pogrzebola.
O, grzybek!
Co to jest? Orzech, orzech.
Modrze. Grzybek!
A to?
Ale stój, nie.
Bóg.
Lipa? Nie. Nie widzę, co to jest. A, świerk. Świerk, modrzew, buk,
Odejdź, bo tam krzaki są.
Szymon, popatrz!
jesion, dąb,
Grzybon!
gruszka.
Grzybon!
No, wielki grzybol. Na przykład tutaj. Jaki skrzacik wystaje, uśmiechnięty. Trzeba się mocno rozglądać, bo tu właśnie w tym miejscu jest poukrywanych wiele, wiele takich właśnie mm, rzeźb. O, domek. Jakie ładne, misternie robione rzeczy.
O, domek następny.
Chyba, chyba trafiliśmy do wioski smerfów.
Nie mają grzybów.
A, no to nie. Do Liliputów w takim razie.
O,
Dzięcioł.
O, o tu jest
Malutka.
O!
kokon. Malutka świn. Nie, szczurek.
Szczurek, no.
Kokon jest.
To jest dzięcioł.
Dzięcioł.
A tu mamy... A to nie wiem. Jakby coś takiego.
Sówka. Sówka.
No to może i sówka.
O, grzybol. I to grzybek.
Tak, puszczyk.
Drewniane.
Dobra, idziemy do punktu widokowego, do którego chcieliśmy was zabrać. O, a to nie wiem, to chyba żółw. Żółwik.
Albo i jakaś jaszczura.
Albo jaszczura, no tak.
O, tu jest.
Oj, tu coś się, coś się rozwaliło. Chyba miejsce do siedzenia tu było. Opa! Tam jest przed nami punkt widokowy. Ale tu, gdzie można sobie siąść, tu również jest ładny widok. No ale jesteśmy przy punkcie widokowym. I możemy zobaczyć sobie wszystko. Trójgarb, Chełmiec. Wszystko to, co wam pokazywałem z wieży zamkowej. Tylko że tutaj, no nie widzicie tego wszystkiego. No i oczywiście zamek Bolków na wprost. Świetna zabawa dla dzieci, które biegają i odszukują różne rzeźby. Na przykład tu mamy jaszczurę, dzieci znalazły. A tam co macie?
Tu o. Tu o.
Co to jest? Oko, oczy, o no, jakiś potwór. No, w nocy nie chciałbym tego zobaczyć. Ciekawe rzeczy są też tutaj. Teraz zauważyłem, że są tu chyba pierwszowojenne transzeje albo drugowojenne okopy.
A może tu coś jest.
Ale nie znam historii drugowojennej czy pierwszowojennej. O! Chcieliście potworów, macie potwory.
Ojej. Ale potwór.
No, straszny, trzeba uważać. Idź tędy nocą, Ela. Idzie zawału dostać. Zamek Świny jest pełen atrakcji. Dostępnych jest coraz więcej ciekawych miejsc na tym zamku. E, fantastyczne, tematyczne e, plansze na zamku. Pod zamkiem również bardzo fajne atrakcje.
Wyglądamy się.
Jak ta właśnie ścieżka z rzeźbami, z punktem widokowym. Natomiast my już będziemy kończyć pomalutku nasz film. Warto na pewno odwiedzić Zamek Świny, warto na pewno wejść na tą wieżę, nowo otwartą wieżę zamkową, zobaczyć piękne widoki.
Eee, zobaczyć jeden z e, najstarszych zamków na Dolnym Śląsku, starszym na pewno niż zamek Bolków, a tym bardziej, że obok siebie macie jeszcze zamek Bolków, parę kilometrów dalej. Miejsce z historią, miejsce z klimatem, miejsce, które warto odwiedzić i miejsce z grzybami. Podgrzybek zajączek, młodziutki, bardzo ładny, bo jest wilgotno, to nie zdołał popękać, ale patrzcie tu, a nie, to chleb. <laughs>
Ale patrz tu, zobacz tu.
No, rosną grzyby, rosną. Więc to wie, może będziemy, tak, możliwe, że będziemy jeszcze tu na grzyby gdzieś wyruszymy. Skoro tu już są grzyby, to gdzieś w las głębiej było, można byłoby się udać. No ale tak, zachęcamy Was, naprawdę. Przyjedźcie, zobaczcie zamek Świny, zobaczcie tutaj miejsce, jakie fantastycznie jest przygotowane nie tylko na zamku, ale wokół zamku. Piękne lasy, góra Swarna potrzebna do zdobycia korony gór i Pogórza Kaczawskiego. Niedaleko zamek Bolków, zamek Niesytno i zamek Lipa również czekają, żebyście je odwiedzili. No ale my dziś zdecydowanie zachęcamy Was, wpadnijcie na zamek Świny.
I można jeszcze sobie przybić pieczątkę.
Tak, pieczątka jak najbardziej. Chyba tam druga pieczątka jest na... w kasie, tak mi się wydaje.
No to musimy zobaczyć.
Ale dobra, my tu kończymy. Zapraszamy Was więc do subskrypcji naszego kanału.
Dajcie dla Zamku Świny łapkę w górę. Kliknijcie w dzwoneczek i do następnego.
Oraz wchodźcie i obserwujcie nas na Instagramie i Facebooku.
I jeszcze ja
Co jeszcze, Milenka, chcesz?
I jeszcze odwiedzajcie dla nas y, Zamek Świny.
Dla nas, dla Zamku Świny odwiedzajcie Zamek Świny, ale dla nas też, pewnie.
Dla Zamku Świny.
Naszymi krokami zawsze możecie tutaj przemierzyć cały szlak.
Tata, a jeszcze na koniec kolejny zajączek, patrz ładnie.
No, oj, oj, to nawet, no, piękne, piękne grzyby tu rosną. Dobra, my ruszamy w kierunku auta i ruszamy dalej zwiedzać nasz piękny Dolny Śląsk. Zobaczymy jeszcze, co tam w tym sklepiku pod Zamkiem Świny można kupić. Jakie pamiątki, bo arsenał tam widzę coraz większy również. Zapomnieliśmy powiedzieć wam najważniejszego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Uciekamy, bo ktoś gałęziami rzuca.